Cześć moi drodzy, dzisiaj tworzę dla Was specjalny odcinek, odcinek ze spacerówkami Cybex. Ale będzie to kolekcja Platinum. Będziecie mogli zobaczyć dzisiaj trzy świetne spacerówki właśnie z tej najwyższej linii. Przede wszystkim dosyć duży wózek Cybex Priam, oczywiście w najnowszej wersji. Również Cybex Priam może występować w wersji dwa w jednym, czyli z gondolą. Dzisiaj u mnie porównujemy spacerówki, pokazuję bardziej te spacerówki, więc jest sama spacerówka. Kolejny model, który pokażę, będzie to Cybex Mios, Majos, różnie to wymawiamy. Również może występować w wersji dwa w jednym, czyli z gondolą, ale dzisiaj pokażę w wersji spacerowej. I na koniec najnowszy twór Cybexa. Również w kolekcji Platinum pojawiła się fajna, mała, sprytna spacerówka Coya. Jak zauważyliście, linię tą łączy to, że wszystkie modele mogą występować na ramie Rose Gold, ale również są do zamówienia w ramie czarnej czy w ramie chromowanej. Łączy je również piękne wykończenie rączkami i pałąkami z ekoskóry. Także dzisiaj te trzy spacerówki. Trzy spacerówki, każda wydaje się w innym rozmiarze, większa, średnia i mniejsza, ale łączy je kilka cech. Jedną z tych cech jest udźwig. Każda z nich ma siedzisko dla dziecka do dwudziestu dwóch kilogramów, czyli całkiem duże, uniosą większe nawet dziecko do trzech, czterech latek. Po prostu funkcyjnie, w zależności od tego, co potrzebujemy, taką spacerówkę możemy dla siebie wybrać. Kolejna rzecz, wiadomo, jeżeli decydujemy się na większą spacerówkę, która ma duże koła, będzie to model bardziej terenowy, będzie on też cięższy, czyli taka i wózeczek będzie ważył trzynaście kilogramów. Jeżeli potrzebujemy coś lżejszego, ponieważ mieszkamy w mieście, nie będziemy chodzić terenowo, czasem chcemy pojechać w jakąś podróż, na przykład samolotem, chcemy, żeby się wózek dobrze składał, wybierzemy coś lżejszego, na mniejszych kołach, nie za bardzo terenowych i na przykład wózek Mios będzie ważył około dziewięć kilogramów, z gondolą troszeczkę więcej. A jeżeli szukamy czegoś całkiem malutkiego na podróże, do samolotu, do samochodu, szybkie, małe, bardzo lekkie, sześć przecinek sześć kilograma, wybierzemy najnowszy model Coya. Taka ważna cecha tych dwóch modeli, czyli Priama i Miosa, jest to, że siedzisko możemy ustawiać w dwóch kierunkach. Czyli większe dziecko jeździ przodem do kierunku jazdy, mniejsze możemy siedzisko przestawić tyłem do kierunku jazdy. Więc to jest taki bardzo, bardzo duży plusik. Kilka ważnych cech. Najpierw skupimy się na Priamie i Miosie, dlatego że te wózki bardzo często wybierane są też z gondolą i troszeczkę inne są funkcyjnie. Zerknijmy na budki. Mają W Miosie mam powiększenie, mam okienko do podglądu i cztery aż pozycje pochylenia. Tak wygląda najbardziej pochylona pozycja. W Priamie wygląda to w ten sposób, że tu mam powiększenie, tutaj mam okienko i również cztery pozycje. Pochylenie, budki, przysłonięcie jest bardzo podobne. A jak będzie to wyglądało w małej koi? Już rozłożymy sobie to należąco siedzisko. W górnej części mamy powiększenie tej budy i w powiększeniu od razu pojawia się okienko do wentylacji i podglądu. Myślę, że pochylenia tutaj i przysłonięcia dziecka są w podobnym zakresie. Ale szybciutko odwrócę Wam te wózki do przodu, ponieważ zwróćcie sobie uwagę na podnóżki. W Miosie podnóżek jest z siateczki, a tutaj mamy pełny. Ale zwrócę Wam uwagę na coś, czym się Mios charakteryzuje, czyli tutaj z tyłu możemy sobie zdjąć tą osłonę i mamy wentylację. Taka podobna opcja zastosowana jest właśnie w Koi i świetnie się to spisuje na lato. Również możemy zdjąć tą osłonę i mamy tutaj w oparciu pełną wentylację. Teraz jesteśmy przy siedziskach. Chciałam Wam pokazać system regulacji pasów. Ten system regulacji pasów to jest już to najnowsze rozwiązanie, takie, które pojawia się również w fotelikach, czyli mamy z automatu luzujemy szelki, zapinamy dziecko i potem poprzez pociągnięcie tego paseczka przyciągamy te szelki tak, żeby idealnie do ciała dziecka były dociśnięte. Istotną rzeczą przy wyborze spacerówki jest dla Was nie tylko jej wielkość, nie tylko jej waga, nie tylko jej koła przeznaczenia na teren, ale też jakiej wielkości ma siedzisko. Wspominałam już, że wszystkie te siedziska są do dwudziestu dwóch kilogramów, ale jaki mają wymiar? Będę mierzyła tutaj mniej więcej po środku. trzydzieści cztery szerokość w Coya. Teraz idziemy do Miosa, dwadzieścia siedem, czyli jest to już troszeczkę węższe siedzisko. I idziemy do Priama, tutaj mamy dwadzieścia osiem centymetrów. Czyli w sumie najmniejsza spacerówka okazała się mieć najszersze siedzisko. Teraz oparcie. Należy mierzyć oparcie nie tylko na wysokość tam, gdzie mamy faktycznie podparcie, ale sprawdzamy wysokość do budki, bo to świadczy, jak wysokie dziecko może tutaj usiąść. W przypadku Koi jest to sześćdziesiąt sześć sześćdziesiąt siedem centymetrów. Mios, sięgając aż do samej budki, bo tyle może się tu mieścić, to jest sześćdziesiąt jeden centymetrów. Czyli znowu ten malutki okazuje się, że ma całkiem dużą wysokość. No i co mamy w Priamie? W Priamie mamy około sześćdziesiąt trzy centymetry wysokość do budki. Wspominałam o kołach, które nadają się na gorsze tereny, czyli w Priamie macie takie koła i je też koła z przodu można zablokować do jazdy na wprost. Ale ten nieco mniejszy Mios również ma możliwość blokady tych kółek do jazdy na wprost.
Jednak mała spacerówka Coyi nie ma już takiej blokady. No jest to jednak wózek przeznaczony bardziej na takie jazdy w wygodniejszym terenie do użytkowania. Również ten mały wózek nie będzie miał też regulacji rączki. Niewielką regulację rączki możemy zobaczyć sobie w Miosie. Zobaczcie, jak ona wygląda. A chyba największy zakres regulacji rączki mamy oczywiście w Cybex Priam. Tutaj ta rączka ma faktycznie bardzo długi zasięg, zresztą wózek jest fajnie dedykowany też dla wysokich osób. No i jestem przy tym wózku już, więc wspomnę o takim dodatkowym udogodnieniu, które posiada tylko Priam, czyli ewentualnie możliwość jazdy na dwóch kołach. Tą możliwość można wykorzystać przy przeciągnięciu po jakichś piaskach, fajnie spisze się to na plaży, ale też czasem mamy używają, żeby po kilku schodkach wprowadzić ten większy wózek i zrobimy to wygodnie. Jak już Priam jest największy, to jego koszyk też będzie największy i ma tutaj dosyć spore powiększenie, jest lekko przymykany. Nie spotkamy tak dużego kosza w tych mniejszych wózkach, ale te kosze rozciągliwość mają pod całą ramą, więc też kilka rzeczy na pewno tam się zmieści. Myślę, że złożymy te wszystkie trzy spacerówki, żebyście mniej więcej zobaczyli, jaki ma rozmiar. Zacznijmy od Priama. Składamy siedzisko przodem do kierunku jazdy. To siedzisko nie będzie samodzielnie stało po złożeniu, więc pozwolę sobie ten cały zestaw położyć na ziemi. Kolejny model Mios, również siedziskiem przodem do kierunku jazdy. I tutaj już system składania pozwala na to, żeby ten wózeczek stał samodzielnie po złożeniu. On stoi fajnie na kółkach, ale chciałam Wam pokazać, jak to wygląda po złożeniu rozmiarowo, więc położymy je koło siebie. I nasze najmniejsze maleństwo, które będzie naprawdę wygodne, jeżeli potrzebujemy coś całkiem małego. W wygodny sposób się składa i rozmiar, jaki uzyskujemy, możemy również w dowolny sposób przenosić na ramieniu. Będzie to bardzo podręczne. No i tutaj, no nie ukrywajmy, no będzie najmniejszy. W końcu ma malutkie kółeczka i jest cały taki niższy, więc widać tutaj różnicę. Będzie to tutaj, że tak powiem, propozycje dla każdego. Trzy rozmiary po złożeniu, trzy rozmiary po rozłożeniu. Propozycja dla każdego. Terenowa, średnia, malutka, podróżna. Także dzisiaj pokazałam Wam Cybex Platinum spacerówka. Jeszcze raz przypomnę. Cybex Priam, Cybex Mios, Cybex Coya. Dziękuję Wam bardzo. Jeżeli macie jakieś pytania, to oczywiście jestem do dyspozycji. Instagram, Facebook, TikTok. No i oczywiście możecie pisać pod filmem. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.